Witam serdecznie, z tej strony Szametu z blogu MyVPN World. Moi drodzy, niedawno pokazał mi się błąd w systemie Windows 10, kiedy próbowałem otworzyć różnorakie programy poprzez dwuklik. Czy było to zdjęcie, czy był to film, czy był to nawet sklep Microsoft Windows, który używam, jeśli mam być szczery, z którego pobieram programy czy gry. Zawsze pokazywała mi się informacja, jaką teraz Wam pokażę. Jak widzicie, nie można otworzyć tej aplikacji. I tu jest kolejne, nie można otworzyć tej aplikacji. Pragnę zaznaczyć, to nie są moje zdjęcia, znalazłem je w internecie, więc jeśli jesteś autorem tych zdjęć, pozwoliłem sobie je wykorzystać. Już naprawdę nie pamiętam, skąd ja je mam. Po prostu znalazłem je w internecie. Rozwiązanie problemu jest niebywale proste. Jest naprawdę bardzo prostym rozwiązaniem. Przechodzimy do panelu sterowania. Używam standardowego panelu sterowania, nie tego nowego w Windows 10. Klasyczny, standardowy panel sterowania. Przechodzimy do panelu sterowania. Wybieramy zabezpieczenia i konserwacja. Tutaj wybieramy zmień ustawienia funkcji kontrola konta użytkownika. Zmień ustawienia funkcji kontrola konta użytkownika. Tutaj mamy ten suwak. U mnie zawsze od systemu Windows Vista było zaznaczone nigdy nie powiadamie. Zawsze było to wyłączone kompletnie. Natomiast co mamy zrobić? Musimy się upewnić, że ten suwak jest tutaj. Następnie naciskamy OK, potwierdzamy, zamykamy wszystkie okna, uruchamiamy komputer ponownie i wtedy możemy używać na nowo. Jeśli z jakichś przyczyn masz to zaznaczone, upewnij się, że jest to albo jeden suwak do góry, albo jeden suwak na dół. Czasami w przypadku, jeśli zawsze miałeś to włączone, musisz zjechać na sam dół, potwierdzić, kliknąć OK, zastosuj, pozamykać wszystkie aplikacje, uruchomić komputer ponownie i na nowo musisz przesunąć ten suwak tutaj, jeśli chcesz ten suwak tutaj mieć. Jeśli nie chcesz tego suwaka mieć tutaj, możesz go przesunąć albo na sam dół, albo ustawić, jak Ci pasuje. Pamiętajcie jednak, że ten suwak tutaj musi być, aby zaprowadzić zmiany. Czyli zakładamy teraz, że suwak jest tutaj przesunięty, klikamy OK, zamykamy okno, uruchamiamy ponownie i sprawdzamy, czy działają nam nasze wprowadzone zmiany i zmiany będą działać na pewno. Ja, jak już powiedziałem, nigdy tego nie używam, więc u mnie to będzie suwak przesunięty w dół.
I to by było na tyle. Pamiętajcie, suwak musi być tutaj drugie pole od góry. Jeśli mieliście już od początku tak ustawione, zmieńcie to, zapiszcie zmiany, uruchomcie komputer ponownie i na nowo możecie wprowadzić ten suwak. Ja osobiście go nie używam, bo wiem, co się dzieje na moim komputerze, zdaję sobie z tego sprawę i jestem świadom ryzyka, jeśli takowe istnieje. Bardzo szybkie rozwiązanie, szczerze powiedziawszy. Trochę mi zajęło znalezienie tego rozwiązania, ale niemniej jednak jest to bardzo szybkie rozwiązanie. Jeśli... Tak, naturalnie. Jeśli w dalszym ciągu mielibyście problemy, możecie dodać nowego użytkownika do systemu Windows. Użytkownik naturalnie musi mieć konto administratora. Żeby było wiadomo, użytkownik musi mieć konto administratora i z poziomu nowego użytkownika możecie zaprowadzić te same zmiany, później się komputer uruchomić ponownie, zalogować się na swoje poprzednie konto i będzie to działało także. To są dwa najczęściej spotykane rozwiązania i szczerze powiedziawszy w 90% działa pierwsze rozwiązanie. Jeśli w dalszym ciągu macie problem, zastosujcie się do drugiego rozwiązania i będzie wszystko rozwiązane. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze, bardzo proszę, piszcie. Postaram się odpowiedzieć. Do następnego razu. Cześć.